Przyjaźń jest, ale na torze jest walka. Na torze jest walka, czterech zawodników podjeżdża pod taśmę i każdy z nich chce wygrać. Najpierw start, a potem cały wyścig, prawda? No i dzisiaj nasza drużyna pokazała się z dobrej strony, pokazała siłę. Wszyscy zawodnicy, każdy zawodnik wygrał przynajmniej jeden wyścig. I to zwycięstwo jest duże, wysokie, na pewno wyższe niż byśmy się tego spodziewali. No ale czasami zdarzają się takie mecze, że wszystkim zawodnikom idzie.
Tak, no ciężki mecz, ciężko zebrać myśli po nim. Nie znam przyczyny na dzień dzisiejszy, czemu tak wyszło i będziemy to analizować, nie chcę nic mówić na gorąco. Natomiast no, takie zderzenie z Ekstraligą, takie bardzo mocne, pierwszy raz, bo na własnym torze nie zrobił 30 punktów.
W Grudziądzu też było twardo i wtedy jakby było inaczej twardo. Więc to każdy tor jest inny. A dzisiaj chłopcy jakby strzelili się z tymi ustawieniami. Być może tamta porażka im pomogła, prawda? Bo też twardy tor i zrobili coś innego. I dzisiaj to wyszło.
Znamy klasę rywala, wiemy, że to jest Motor Lublin, że to jest mistrz Polski, naszpikowany gwiazdami, z powracającym Dominikiem Kuberą do składu, ale no skoro awansowaliśmy do tej klasy rozgrywkowej do Ekstraligi, no to powinniśmy tutaj przynajmniej próbować rywalizować na zbliżonym poziomie. Tego dzisiaj zabrakło, bo od początku meczu Motor zdecydowanie odjechał nam i ciężko powiedzieć dlaczego. I nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć teraz.
Dominik właściwie zrobił chyba komplet z bonusami i robił co chciał na torze. Natomiast i cieszy nas to, że po długiej przerwie i w drugim meczu już jakby złapał taką formę tą wiosenną, jaką miał przed kontuzją. Natomiast no, zwycięstwo 16-latka z zawodnikiem tak doświadczonym jak Waszka Milik, to duże osiągnięcie.
Nie wszystko zależy już od nas, tak? I to jest szczególnie trudne emocjonalnie dla nas. I za chwilę poznamy jakby miejsce, w którym jesteśmy, z jakiej pozycji będziemy bronić tej Ekstraligi, czy to będzie pozycja uprzywilejowana i będzie decydował tylko mecz z Lesznem, czy to będzie niestety pozycja, że musimy wygrać wszystkie mecze do końca. Czekamy na informacje, zostały jeszcze 2-3 godziny, ale no, myślę, że na dzisiaj Żeby wygrać mecz z Lesznem i o nim myśleć, to musimy tutaj wdrożyć plan specjalny przygotowań i poprawienia dyspozycji sportowej zawodników, abyśmy mogli zrealizować to zwycięstwo z Unią Leszno, więc oczywiście mamy tego świadomość i nie będziemy patrzeć tylko na wyniki innych drużyn, tylko musimy spojrzeć do swojego gniazda, które od pewnego czasu jest no, mocno zachwiane.
No, jeszcze są dwa bardzo trudne mecze przed nami, to znaczy mecz w Lublinie z Włókniarzem i wyjazdowy mecz z Wrocławiem. To są bardzo, bardzo ciężkie mecze, ale nie ukrywam, że do każdych zawodów przystępujemy z wolą zwycięstwa. No i po prostu będziemy się starali, żeby te mecze także zakończyły się naszym sukcesem.